Czy coś zmieniłeś w treningach, w funkcjonowaniu, w takich sprawach technicznych, funkcjonowania zespołu?
Z początku zmieniłem, treningi trwały troszkę więcej, chłopaki nie skupiali się na treningach, było wiele zamieszania.
They couldn't focus all practices, so I decided we don't practice more than 2 hours. So I told them that to focus only 2 hours.
Wprowadziłem treningi dwugodzinne, żeby mogli bardziej się skupić na grze, na poprawianiu swoich możliwości.
And then we decided to, for example, on Tuesday, Thursday, we just focus on block and defense.
Wprowadziłem również we wtorki i w czwartki trenujemy blok, żeby mogli lepiej blokować, a w poniedziałki i w piątki trenujemy obronę i atak.
And on Wednesday, Friday, we focused on side out.
Czy wiesz, co będziesz robić, jak skończysz przygodę z Pamapolem? Życzymy ci, żebyś pracował tu jak najdłużej, ale czy twoje plany sięgają właśnie tak daleko, że co będzie potem? Czy chcesz dalej mieszkać w Europie, w Polsce, czy może wracasz do Japonii? Jak wyglądają twoje plany życiowe?
First of all, my job is to keep this team in Plus Liga.
Pierwszorzędną rzeczą jest, żeby utrzymać się tutaj w Plus Lidze, żeby Wieluń został w Plus Lidze.
So if I can make it, then I would like to
Jeżeli tak się stanie, z chęcią bym tutaj został na następny rok.
Czy w twojej ojczyźnie, w Japonii, są obchodzone święta Bożego Narodzenia? I czy w jakikolwiek sposób ty chcesz się wkomponować w ten polski obyczaj?
Japan, the Christmas is
W Japonii nie obchodzimy świąt Bożego Narodzenia.
so we don't eat New Year is big, so whole family together.
Większą imprezą jest Nowy Rok, spotykamy się całą rodziną i świętujemy. W tym roku na święta wybieramy się do Krakowa.
This Christmas, my wife, son, and my mother, and my wife and mother are here.
Przyjechała tutaj moja żona z dzieckiem, również mama i teściowa.
So we go to Krakow for holidays.
Jedziemy tam pozwiedzać i poznać lepiej historię.
Jesteś tutaj już 4 miesiące ponad, prawie 5. Jak zatem wygląda nauka polskiego? Czy przyswajasz sobie ten język? Czy bierzesz lekcje, czy może tak samo przychodzi?
When I was in Norway, I went to the Norwegian class, so I could speak Norwegian.
Jak byłem w Norwegii, chodziłem tam do szkoły języka, szybko nauczyłem się norweskiego.
So I'd like to go to the Polish class, but
Tutaj również chciałbym uczęszczać do takiej szkoły, lecz niestety teraz akurat nie pozwala mi na to czas, jestem bardzo zajęty.
unfortunately, I don't have time. But yeah, the players tell me some words.
Na treningach zawodnicy również uczą mnie paru słów.
Yeah, dzień dobry, cześć, dziękuję.
Opanowali angielski zawodnicy w takim stopniu, że bez problemów może im udzielać wskazówek.
I think half of players speak English, and when I have problem, Rafał and Boczek.
Połowa zawodników zna angielski, połowa troszkę słabiej, ale zawsze jest tutaj Rafał i Maciek Zajder i mogą zawsze przetłumaczyć reszcie, o co chodzi.
Czy mógłbyś zachęcić kibiców z Wielunia, aby przychodzili? Wiem, że pomoc kibiców jest niezbędna, aby przychodzili na mecze licznie i żeby w ten sposób pomogli w utrzymaniu drużyny w Plus Lidze.
今は難しい状況ですが、リーグ前のような良い状況に持っていけるように日々努力していますので、ぜひ応援よろしくお願いします。